Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny temat związany z zmianami i jest to Boże karanie. Temat kontrowersyjny, temat, który chyba dzisiaj gdzieś nawet w kościołach często nie brzmi. Raczej wszyscy mówią o Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości, łaskawości, o tym, że Bóg nikogo nie odrzuca i nie odtrąca. No i oczywiście to wszystko są prawdziwe zdania o Bogu, Bóg taki jest, ale nie są to jedyne prawdziwe zdania o Bogu i myślę sobie, że chyba jedną z ważniejszych rzeczy dzisiaj to jest zwracać uwagę nie tylko na to, co się mówi, ale również czego się nie mówi. I myślę, że to jest chyba jedna z trudniejszych rzeczy, dlatego że myślę, że w miarę bezpiecznie, to mówię jako kaznodzieja, w miarę bezpiecznie jest mówić rzeczy o Bogu prawdziwe, które łatwo wchodzą w ucho. I my wiemy o tym jako kaznodzieje, że one łatwo wchodzą w ucho, że ludziom gdzieś się fajnie je słucha, a jak jeszcze jest fajnie egzegeza zrobiona i wszystko wynika z Pisma Świętego, to jest w ogóle super. No problem jest w tym, że są też czasami takie gdzieś w Biblii fragmenty, których się już tak fajnie nie słucha. Problem jest w tym, że są takie fragmenty, że jeśli byśmy zaczęli z nich głosić, to przynajmniej część ludzi w zborze by się poczuła urażona, zaniepokojona, może w jakiś sposób nawet odrzucona. I co? No i to jest właśnie taki pewien wybór. Wybór kaznodziejów, czy w ogóle takie tematy poruszać, czy nie poruszać. I oczywiście nie chodzi o to teraz, żeby, żeby je poruszać bez jakiegoś rozmysłu czy rozsądku, no ale chodzi o to, żeby jednak je poruszać. No i słuchajcie, w dwunastym rozdziale listu do Hebrajczyków mamy temat karcenia. Mamy temat karcenia i myślę, że w kontekście zmian warto o tym powiedzieć. Jest tutaj dużo różnych myśli. Jest na przykład stwierdzone, że kogo Pan miłuje, tego karze i chłoszcze każdego syna, którego przyjmuje. Czyli Bóg, co ciekawe, jeśli miłuje ciebie, to ciebie karze. Jeśli myślisz, że karanie Boże jest oznaką Bożej nienawiści, odrzucenia, sądu, to się mylisz. Chciałbym ci powiedzieć, niezależnie od tego, co ci twoje serce podpowiada, serce nam podpowiada dużo różnych rzeczy wynikających z naszego doświadczenia życiowego i nie zawsze serce jest nośnikiem Bożej prawdy i pamiętajmy o tym. I właśnie tutaj w tym kontekście przyjmijmy to słowo, które jest zapisane w liście do Hebrajczyków, że kogo Pan miłuje, tego karze. Chłoszcze każdego syna, którego przyjmuje. A więc innymi słowy, jeśli Bóg faktycznie działa w twoim życiu, to spodziewaj się tego, że będzie cię chłostać.
Ja wiem, że to brzmi bardzo brzydko, no ale to jest dwunasty rozdział, dziewiąty, szósty werset listu do Hebrajczyków. Oczywiście ta chłosta jest pewnym obrazem, no ale jest obrazem bardzo nieprzyjemnym. To znaczy jest to obraz jakiegoś, jakiejś próby, jest to obraz jakiegoś karania, które generalnie ma nas właśnie zmienić. I tutaj ten temat główny, zmiany. Innymi słowy, jeśli robimy coś, co jest jakimś działaniem, które Bogu się nie podoba, to On prawdopodobnie może najpierw będzie mówił do nas, ale może przyjść taki moment, że przestanie do nas mówić i zacznie nas po prostu sądzić. Zacznie nas po prostu wychowywać, zacznie nas ćwiczyć, zacznie nas dyscyplinować, zacznie nas chłostać językiem tego szóstego wersetu. I jedenasty werset mówi: żadne karanie nie wydaje się chwilowo przyjemne, lecz bolesne. Później jednak wydaje błogi owoc sprawiedliwości tym, którzy przez nie zostali wyćwiczeni. A więc zwróćcie uwagę, być może pewne zmiany, które zachodzą w twoim życiu, są właśnie dlatego. Dlatego, że pewnych rzeczy nie przyjąłeś, nie przyjęłaś w inny sposób. I to karanie może być trudne. Chciałbym cię zniechęcić do myślenia, że oznacza, że Bóg cię nie kocha. No właśnie, właśnie kocha, bo o tym mówi werset szósty. Przypomnę, kogo Pan miłuje, tego karze. I właśnie z tej swojej realistycznej miłości, której celem jest twoje wychowanie. To, żebyś był osobą, czy była osobą wychowaną, nauczoną, która potrafi oddzielić ziarno od plew, która potrafi oddzielić sprawiedliwość od niesprawiedliwości, która potrafi oddzielić krzywdę od nagrody, która potrafi oddzielić światło od ciemności, dobro od zła i tak dalej, i tak dalej. No być może niestety nie ma innego sposobu, jak właśnie poddanie cię pewnej zmianie, która jest trudna, która jest przykra dla ciebie. Ale celem Bożym jest, jest cel wychowania, wyćwiczenie ciebie, żebyś umiał czy umiała znieść, czy zrozumieć to, co dla ciebie ma. I dwunasty, trzynasty werset jest lekcją. Dlatego upadłe ręce i omdlałe kolana znowu wyprostujcie. Innymi słowy, nie chodzi o to, żeby po prostu zatrzymać się na tym poziomie, bo to nie o to Bogu chodzi, żebyśmy upadli. Właśnie, żebyśmy nie dobiegli, nie przeszli tego etapu. Nie, no właśnie mamy pójść dalej. I trzynasty werset. I prostujcie ścieżki dla nóg swoich, aby to, co chrome, nie zboczyło, ale raczej uzdrowione zostało. I rzeczywiście Bogu chodzi o uzdrowienie, rzeczywiście Bogu chodzi o zdrowie, o zmianę, ale zwróćcie uwagę, że czasami tą zmianę doprowadza w naszym życiu właśnie przez pewną przykrą, jakieś przykre lekcje, przez jakiś przykry okres czasu. Nie mówię, że jesteś w takim okresie czasu, nie chcę ci niczego wmawiać, nie chcę ci w żaden sposób nie wiem, mówić, że tak na pewno jest, ale chciałbym, żebyś się zastanowił, zastanowił bądź zastanowiła, czy aby pewne rzeczy w twoim życiu nie dzieją się właśnie dlatego. I może Bogu chodzi o to, aby to, co chrome nie zboczyło, ale raczej uzdrowione zostało. Może Bogu chodzi o jakieś uzdrowienie twoich ścieżek. Może robisz coś, czego nie powinieneś, nie powinnaś robić. Może coś należy zmienić. I może, może wtedy to Boże karanie, ta Boża dyscyplina ustanie. Może chodzi o to, żebyś została, czy został wyćwiczony w czymś. Nie wiem. Ale podpowiadam dzisiaj, patrząc na ten dwunasty rozdział listu do Hebrajczyków, że Boże karanie też jest instrumentem zmiany. Zachęcam, żebyś nie wątpił w Bożą miłość, czy nie wątpiła, jeśli ciebie to dotyczy, ale zachęcam również, żebyś się temu poddał, bądź poddała i, i, i przeszła na tą drugą stronę, została, została wyćwiczona, uzdrowiona, czy został wyprostowany swoje, na swojej ścieżce, tak jak, tak jak mówi ten werset trzynasty. Niech tak się faktycznie w naszym życiu dzieje. Panie, bądź uwielbiony. Jeśli nas dyscyplinujesz teraz, to proszę, Panie, abyśmy to zrozumieli, abyśmy nie wątpili o Twojej miłości, ale jednocześnie może przyjęli to, zrozumieli i, i nauczyli się tego, czego chcesz nas nauczyć. O to Cię, Panie, bardzo proszę. Z Bogiem, do zobaczenia.